Przedstawię fikcyjny skład, który mi się przyśnił. To postanowiłem sobie go stworzyć na makiecie kolejowej. Wagon mieszkalny, przerobiony z Ludmiły, z panoramą, tam jest umeblowanie, wszystko. Tam się pykamy. Platforma na camping, Nyska. Oczywiście jedną przyczepkę dałem sobie na budę, rozebrałem, dałem przyczepę kampingową, drugą ciągnę przyczepę, wagon bagażowy, wagon techniczno, gospodarczo-techniczny i dwa wagony mieszkalne z wnętrzem. Oczywiście wnętrze są fikcyjne, w środku porobione. To jest wagon sterowniczy. Także w wagonie sterowniczym na samym dole mamy yy, gościnny, tam jest telebim, godzina leci. U góry mam sypialnię zrobioną, też telebim. Ludziki kartonowe z takiego wydawnictwa, meble porobione, samoróbki. Tu mamy tą sypialnię z lotu ptaka. W drugim wagonie mamy basen, czyli dół jest zalany wodą, uszczelnione wszystko zostało. Tu przez okno widać, jak się kąpią ludzie. U góry mamy kuchnię, półka kuchenna, całe meble kuchenne. Tu mamy piekarnik, indukcja, kranik, tu lodówka. Tak wyglądają oba piętra. Dół, basen, góra, kuchnia. W wagonie gospodarczo-technicznym mamy dużą makietę kolejową, dioramę morską. Z tam prawej strony mamy agregat prądotwórczy, agregat prądotwórczy i zbiornik na wodę, a z tamtej strony mamy przed przedziałem ten kible, prysznice. No i tak to wygląda. Wagon sterowniczy. Na dole jest gościnny, do góry jest sypialnia, wszystko fajnie widać. Tu do góry mamy kuchnię. Na dole jest basen. Tutaj właśnie mamy tę łazienkę i kibelek, przy, przydział jest. Ta makieta kolejowa, wszystko widać, akurat tu tak może nie za bardzo. Makieta kolejowa, dziura morska, agregat prądotwórczy, zbiornik na wodę, wagon bagażowy na bagaże, rowery, hulajnogi i tam dalej, i tam dalej. Motory na przykład. Sprzęt yy, na plażę. Tutaj mam platformę z samochodem. Nyska, camping, wagon mieszkalny, Monia i lokomotywa.
I taki jest taborek. Tabor kolejowy. Skład z moich snów. Także to jest moje malowanie, mój pomysł. Także tabor fikcyjny na wczasy. To tak się prezentuje właśnie. To, to, to. Także teraz mamy go w komplecie. Ludmiłka B dwieście trzydzieści cztery dwa tysiące dwadzieścia trzy Push-pull. Wagon mieszkalny. Platforma z pojazdem. Tu mi trochę ten karton się źle wygiął, ale to nic. Wagon bagażowy. Wagon gospodarczo-techniczny. I dwa wagony mieszkalne. Sypialnia, gościnny, kuchnia, basen i mamy makietę. Także tak wygląda teraz oficjalnie pełny skład ze snu. Ha, ha, ha.